Zapraszam na porównanie dwóch kompaktowych kombi. Z jednej strony Hyundai i trzydzieści Wagon, z drugiej strony Seat Leon Sport Tourer. To są dwa samochody, które u nas najczęściej wynajmujecie w tym segmencie. Mamy tu samochody, które zostały doposażone w taki pakiet sportowy. W Hyundai on się nazywa N-Line, a w Seacie od zawsze nazywa się F R. Ale zobaczcie, jak wygląda Hyundai, a jak wygląda Seat. Przedziwne jest to, że ten samochód ma ten pakiet dużo bardziej sportowy. Jak duży jest ten grill, ten znaczek. F R-ka jest taka, powiedziałbym, bardzo, bardzo stonowana. Kolejna rzecz to są te koła. Zarówno Hyundai, jak i Seat mają dwieście dwadzieścia pięć, ale tutaj mamy mniejszy profil i większe koło, bo to jest osiemnastka, a tam mamy większy profil i mniejsze koło. Troszkę tak wygląd versus komfort, bo rzeczywiście ten samochód jeździ dużo bardziej komfortowo, a ten samochód dużo lepiej wygląda. Kolejny element, który zwraca uwagę. Hyundai ma dwie końcówki rury wydechowej z prawej strony i uwaga, jest to prawdziwy tłumik. A w Seacie, zobaczcie jak jest. Mamy takie, można powiedzieć, cztery końcówki, bo z jednej strony i z drugiej są, ale nie są one prawdziwe, mamy w nich zaślepki. Czyli znowu ten sport jest taki trochę bardziej na pokaz. Ale sam tył wygląda całkiem, całkiem nieźle z tym takim światłem, które przechodzi sobie przez całą długość samochodu. Wyraźnie widać, że to jest nowy model, bo on został zaprezentowany w dwa tysiące dwudziestym roku, a i trzydzieści zarówno, no właściwie wszystkie wersje, bo są trzy, no to jest lifting. Też ten sam rok liftingu, ale jednak to jest samochód, który jest z nami od dwa tysiące siedemnastego roku. Seat jest wyraźnie dłuższy od swojego poprzednika i przy okazji dłuższy od i trzydzieści. Tutaj mamy taki praktycznie totalnie standardowy rozmiar kombi segmentu C, a tutaj jesteśmy już troszeczkę w segmencie D, to już trochę uderza w oktawie i rzeczywiście ma to przełożenie na to, co jest w środku i na to, co jest w bagażniku. I teraz pokażę Wam, jakie są pojemności tych bagażników, bo te samochody wiadomo, że wybieracie dlatego, że mają dużą przestrzeń bagażową. Zaczynamy od Hyundai'a. Mamy tutaj bazowo minimalnie powyżej sześciuset litrów, a po złożeniu kanapy tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Ale zobaczcie, ten bagażnik ma różne takie fajne schowki tutaj. Tu akurat gaśnica się znalazła i trójkąt. Tutaj mamy kolejny schowek. Jakaś taka roletka, którą sobie możemy założyć tutaj, żeby nam bagaże nie leciały. Tutaj jakieś takie fajne, sprytne, e, organizery na różne mniejsze rzeczy. Mamy taką siateczkę tutaj. No, trochę się nauczyli. Myślę, że podpatrują Skodę. I bardzo dobrze, bo Skoda ma swoje Simply Clever i zdecydowanie Takie rozwiązanie to jest to, co lubimy, bo zobaczcie, jak tu coś będzie, to nie będzie nam się walało po bagażniku. Do tego mamy gniazdo dwanaście V. Bagażnik ma również oświetlenie. Dość wysoki próg załadunku, ale tak naprawdę jest to prawilne kombi segmentu C. Zobaczmy teraz, jak to wygląda w Seacie. Tak wygląda bagażnik w tym samochodzie. Tutaj gaśnica i trójkąt znalazły się w takim oto pięknym opakowaniu. On ma sześćset siedemnaście lub sześćset dwadzieścia litrów. Pod podłogą możemy mieć koło zapasowe. W tym egzemplarzu akurat go nie mamy, ale wyraźnie można by je tutaj przykręcić, trochę nie zagospodarowano tego miejsca. Jest zestaw naprawczy do kół, ten, kto go używał, wie, jak to działa. Nie polecamy. Ale jakaś taka wnęka nam się tutaj stworzyła. Możemy na przykład to sobie tutaj wrzucić i pięknie to zamknąć. Po rozłożeniu kanapy mamy pięćdziesiąt litrów mniej niż tam, czyli tak, bazowo mamy trochę więcej, a jeżeli chcemy przewozić z rozłożoną kanapą, to Hyundai będzie nieco lepszym samochodem. Pokażę Wam teraz wnętrze. Zanim pokażę Wam, jak wygląda deska rozdzielcza tego samochodu, szybkie spojrzenie na fotele. To jest właśnie pakiet N. No, są dużo, dużo bardziej wyprofilowane niż w Seacie. Dla osób, które są nieco przy kości, tutaj ta odległość między jednym a drugim dość twardym elementem może być za mała, to od razu mówimy, także nie dla wszystkich jest ten pakiet, ale te fotele bardzo, bardzo dobrze trzymają, jeśli chodzi o trzymanie w zakrętach. A teraz to, co lubimy najbardziej, czyli rzut oka na deskę rozdzielczą. Tak to wygląda. Jest to takie pomieszanie trochę analogowości z nowoczesnością. Przesunę się minimalnie, bo tu kolega jechał. Zobaczcie. Wszystko tutaj ma fizyczne przyciski. Tutaj na przykład możemy sobie wyłączyć system start and stop. Tutaj mamy sterowanie z kierownicy. Z jednej strony radiem, zestawem głośno mówiącym. Z drugiej strony możemy sobie tutaj zmieniać ustawienia komputera. To, co mi się strasznie podoba w tym samochodzie, to jest klasyczna klimatyzacja z pokrętłami, z przyciskami. Tak samo tutaj, mimo tego, że system jest dość nowoczesny i dotykowy, to możemy sobie głośność regulować takim oto zwykłym, klasycznym potencjometrem. Bardzo, bardzo fajne. W fajnym, prostym miejscu jest zamykanie, otwieranie. Ładne nawiewy. No oczywiście materiały mogły być nieco lepsze, ale ta góra jest tutaj miękka. Tak wygląda schowek przed pasażerem, jest obszerny, jak widać. Tak jak instrukcja obsługi tego samochodu, która również jest mega, mega gruba, a właściwie jest to parę części, parę tomów z tego co widzę. Mamy akurat wersję z siedmiobiegową skrzynią dwusprzęgłową, to jest też ciekawostka, że jeszcze klasycznie się tutaj wybiera P R N I D.
Mnie osobiście się to bardzo podoba, no ale jestem stary. Eee, kolejny element, który jest bardzo na plus tego samochodu, to są dwa gniazda dwanaście V i U S B starego typu. Tu akurat mamy jeszcze indukcyjną ładowarkę. No tak jak mówiłem, te fotele są takie dosyć szyte na miarę, ale jeśli chodzi o ilość miejsca z przodu, jest ona wystarczająca. Ale zanim usiądę w Hyundaiu z tyłu, to pokażę Wam, jak wygląda deska rozdzielcza Seata, bo dobrze, żebyście mieli takie porównanie bezpośrednio jeden do jednego. W Seacie również zaczynamy od foteli. To są fotele z pakietu F R, ale one są dużo, dużo bardziej wygodne. To wszystko jest tutaj dużo bardziej miękkie, a mimo tego są wystarczająco sportowe, też trzymają w zakrętach. No i zobaczcie, jak wygląda ta deska rozdzielcza. Już ją nieraz tak naprawdę pokazywaliśmy, bo nie tylko testowaliśmy Seata, ale inne samochody z grupy Volkswagena, które no, zasadniczo mają bardzo zbliżony ten system, czyli no, takich przycisków to już tutaj mamy bardzo, bardzo niewiele. Zostały na szczęście, usiądę sobie w tym pięknym samochodzie, zostało na szczęście sterowanie na kierownicy i to nas trochę ratuje, bo możemy sobie tutaj na przykład zrobić, przelecieć przez menu, tutaj sobie możemy zrobić głośniej, ciszej. No ale już tutaj, no niestety jest bardzo nowocześnie, jest fajny, duży ekran, większy niż w tamtym samochodzie, ale co z tego? No jak to, żeby tutaj, yy, no właśnie, żeby sobie nastawić klimatyzację, temperaturę, to trzeba się przeklikać, trzeba oderwać wzrok od kierownicy. Tak samo jest, jak na przykład chcielibyśmy sobie włączyć ogrzewanie siedzenia. Teraz wyobraźcie sobie, że jedziecie do tyłu i włączy się kamera cofania, jeszcze możemy to zademonstrować. Proszę bardzo. I w tym momencie tego już się zwyczajnie włączyć nie da. Trzeba odczekać, trzeba włączyć jedynkę, chwilę odczekać i dopiero można sobie w tym gmerać. Tu kamery nie mamy, mamy tylko czujniki, ale jakby problem jest ten sam. To jest taki samochód, który trzeba by sobie raz ustawić i potem tak jeździć. No, nie wiem, no, tutaj można sobie teoretycznie robić głośniej, ciszej, przepraszam, temperaturę sobie można zmieniać, to sobie można robić głośniej, ciszej. Jest też jakieś sterowanie gestami, można też mówić do tego, ale no nic nie zastąpi prostych, klasycznych przycisków. Do tego zobaczcie, tutaj już mamy U S B C, czyli to, czegoś większość, większość z nas jeszcze tak naprawdę nie ma. No tutaj tunel jest taki dosyć klasyczny. Podobnie rozwiązano cup holdery jak w tamtym samochodzie. Jeśli chodzi o wielkość schowka, również jest wystarczający. Bardzo fajny samochód. No ale niestety obsługa jest lepsza w tamtym. Jeśli miałbym wybierać, to bym wybrał tamten. Chyba że lubicie takie fajerwerki. Czas, żeby teraz usiąść do tyłu. Zaczniemy od Hyundai'a, a potem usiądziemy sobie w Seacie.
Tak jak już mówiłem, Hyundai ma minimalnie mniejszy rozstaw osi od Seata. No i fotel oczywiście z przodu ustawiony pode mnie. Jak widzicie, no dotykam tutaj kolanami w momencie, kiedy ustawię sobie na wprost. Oczywiście mogę sobie usiąść tak, więc tak naprawdę nie ma żadnego problemu. Dla dwóch osób spokojnie tutaj wystarczy miejsca. Środkowe miejsce też nie jest jakoś bardzo mocno wyprofilowane, więc jest takim miejscem awaryjnym. Mamy taki piękny podłokietnik z dwoma cup holderami, ale w tej wersji nie mamy żadnych nawiewów, ani żadnego U S B. I to już jest spory minus. Jak chcecie sobie wozić dzieci z tyłu, no to będziecie musieli ten kabel ciągnąć z przodu. Spójrzmy jeszcze, ile jest miejsca nad głową. Nad głową jest wystarczająco miejsca, na szerokość też jest całkiem, całkiem przyzwoicie. A teraz chciałbym zobaczyć, jak to jest w Seacie. Tam teoretycznie powinno być więcej miejsca, tak samo jak więcej miejsca było w bagażniku tamtego samochodu. Wyraźnie czuć, że to jest więcej przestrzeni, jeśli chodzi o tą ilość miejsca na wysokości kolan, na długość. Nad głową też mam więcej przestrzeni. Jest to bardziej obszerny samochód z tyłu, ale to wcale nie dyskwalifikuje tamtego, bo jeżeli chcecie tam wozić dzieci albo dorosłe osoby o mniejszym wzroście niż ja, to nawet daleką trasę są w stanie pojechać. Mamy tutaj oczywiście podłokietnik z dwoma cup holderami i jakieś takie otwierane coś. O, proszę bardzo, jak sprytnie. Mamy tutaj rękaw, właśnie nie rękaw, tylko dziurę na narty, tudzież na przewiezienie jakichś większych przedmiotów. Bardzo fajne rozwiązanie, to naprawdę się przydaje. Do tego Seat w tej wersji F R ma tutaj nawiewy z tyłu. Mamy tu nawet trzystrefową klimatyzację, którą sobie możemy regulować. I dwa U S B C. Szkoda, że C, ale dobrze, że są. Trzeba będzie dzieciom kupić nowoczesne telefony, żeby tu można było ładować. Albo przynajmniej nowoczesne kable do telefonu. A teraz powinienem pokazać Wam silniki, ale niestety... Dobra, opowiem Wam przy silnikach. No niestety jest to prawda czasu i prawda ekranu, a czasy mamy takie, że samochodów brakuje. No i wypożyczyliśmy benzyniaka turbodoładowanego i turbodoładowanego diesla. Nie będziemy ich porównywać, nie będę Wam opowiadał o tym, ile mają koni i jakie mają osiągi, bo to są samochody zwyczajnie nieporównywalne. Powiem tylko, że u nas w Carsmile najczęściej wynajmujecie samochody w podstawowych wersjach. W tym wypadku jest to wolno ssący silnik o stu dziesięciu koniach, a tutaj jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni, bo taką wersję mamy bazowo. Oczywiście Leon ma inne również, ale taka bazowo jest najczęściej wynajmowana. Czas się tymi samochodami przejechać, żeby zobaczyć, jak one się zachowują, oczywiście nie zwracając uwagi na to, że tu mamy benzyniaka, a tu mamy diesla.
Zaczynamy od najnowszego Leona, który doczekał się tej pięknej wersji kombi o nazwie Sport Tourer. Wydaje się, Opel też tak chyba nazywa swoje kombi. A zobaczymy, czy ten sport jest tutaj uzasadniony. Nierówności mimo tych pakietowych kół ten samochód wybiera całkiem, całkiem nieźle. Bardzo podoba mi się lekkość, z jaką prowadzi się to auto. Zarówno układ kierowniczy, jak i zmiana biegów jest po prostu banalnie, banalnie prosta. Widoczność samochodu jest bardzo dobra. Lusterka, mimo tego takiego zakrzywienia nieco zadziornego, są bardzo przejrzyste, dobrze w nich widać. No ładnie się tym samochodem jeździ. Fajnie, że mimo tej grubości słupka A wygospodarowano tutaj miejsce jeszcze przed lusterkiem, żeby można było sobie patrzeć, dzięki temu widoczność jest zdecydowanie lepsza. Tu taka ciekawostka, bo potem będę jechał Hyundaiem i pokażę Wam, jak tam jest. Tutaj mamy automatyczny hamulec ręczny, który w tym momencie wyłączyłem, w tym momencie sobie włączę. To jest znak czasów. W samochodzie grupy Volkswagena tego segmentu już właściwie nie można uświadczyć normalnego ręcznego. Niektórzy tacy starsi jak ja ubole-, ubolewają nad tym, a pewno tak naprawdę w takiej codziennej miejskiej jeździe jest to fajniejsze rozwiązanie. No gorzej, jak gdzieś wypadniemy przodem zimą, jeżeli będziemy chcieli sobie wyprostować zakręt przy pomocy hamulca ręcznego, to w tym samochodzie nam się to nie uda, ale mamy tutaj multum systemów, mam nadzieję, że nam pomogą i nas wyprowadzą. Ja też oczywiście apeluję o bezpieczną jazdę. Przy okazji możemy zobaczyć, jaki promień zawracania ma ten samochód. O, całkiem niezły. Jeep X J przed nami musiał użyć do tego trzech pasów. My użyliśmy dwóch, ale Hyundai, który w tym momencie nasza koleżanka nim jedzie za nami, również potrzebował tylko dwóch pasów, więc jest to prawdopodobnie bardzo porównywalny promień skrętu. Eee, tak, dobrze wyglądają te zegary, fajnie ta kierownica leży w rękach, naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ tym samochodem, e, ponieważ sobie trochę Hyundaiem pojeździłem wcześniej, chyba jednak skłaniałbym się w kierunku tego samochodu. Jedyne ale, jakie tutaj jest, no to ta obsługa, która jest na tyle zagmatwana i na tyle nieintuicyjna, że chyba bym się zastanowił, czy bym wybrał ten samochód, czy tamten, bo wbrew pozorom jest to dosyć istotne. Wygląd tego jest genialny. To, że mam tutaj pierdylion systemów, jest świetne. No, ta obsługa, no... Hmm, chyba jednak nie. Ale auto jest fajne. Może nie wygląda z zewnątrz na bardzo sportowe, ale Jest takie wrażenie jazdy samochodem lekko usportowionym, a taki Seat właściwie zawsze miał być w tej gamie grupy Volkswagena. E, oczywiście na rynku jest samochód, który jeździ jeszcze lepiej, a nazywa się ten samochód Ford Focus. Również go mamy, mamy w naszym najmie długoterminowym, ale to nie jest materiał o nim, więc zostawmy Focusa. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić, jakie mamy w tej chwili ceny takiego Seata i takiego Hyundai, jak jedzie za nami, to zapraszamy na naszą stronę, ale też mamy link tutaj w opisie tego filmu, także serdecznie zapraszam. A jeżeli podoba Wam się to, co tutaj robimy, koniecznie dajcie nam łapkę w górę i nas zasubskrybujcie, żeby nasze filmy docierały do Was częściej. Tak, Hyundai sobie wymyślił, że będzie mi pokazywał poziom mojej uwagi. Pokazuje, że ten poziom jest wysoki, bardzo mnie to cieszy, no bo jednak chcemy dobrze zrecenzować ten samochód. Wyraźnie ten samochód jest sztywniejszy od Seata, co jest w sumie ciekawostką, no bo to Seat powinien być tym samochodem mega sportowym. Rzeczywiście, jak się wjeżdża na jakieś nierówności, teraz sobie wjedziemy tutaj na jakieś nierówności, no to ten komfort mógłby być nieco wyższy, więc ten pakiet N niekoniecznie teraz taki leżący próg zwalniający. No jest to mocno odczuwalne. Mam wrażenie, jakbym jechał samochodem, który jest mega sportowy i ma tych koni nie wiadomo ile. A ten benzyniak tutaj, mimo tego, że najmocniejszy, jaki można mieć w wersji kombi, to ma tych koni raptem sto sześćdziesiąt. Jeszcze taka ciekawostka, jak tu jechałem, to było mokro na jezdni i rzeczywiście te sto sześćdziesiąt koni w połączeniu z tą oponą dwieście dwadzieścia pięć na niskim profilu powodowało, że tak naprawdę ciężko było ruszyć. Więc raczej bez tego pakietu, raczej normalne, ale jeździłem takim Hyundaiem z normalnymi kołami i rzeczywiście jest to samochód bardzo komfortowy. Eee, mogę też sobie zmieniać tryby jazdy. Mogę sobie tego pięknego Hyundai'a wrzucić w tryb sportowy i rzeczywiście wtedy lepiej jedzie. Eee, ale mam wrażenie tak, że minimalnie gorzej jeździ od Seata. Eee, tak nie jest taki płynny, ta jazda nie jest taka delikatna. Może to jest kwestia tego pakietu, który tutaj jednak okala mnie takim dosyć sztywnym fotelem. Mam taką grubą kierownicę, no i mam te wielkie koła. Być może to wpływa na moją percepcję tego samochodu. Nie ma też takich pięknych zegarów tutaj, bo cyfrowy jest tak naprawdę tylko środkowy wskaźnik, a te, te które są po bokach, są klasyczne. No, ale to akurat dobrze. Chociaż obrotomierz mógłby być większy niż to, co jest tutaj po lewej stronie. Fajny jest za to ten tutaj system, a o tym już mówiliśmy. Genialne jest to, że mamy standardowe, normalne przyciski.
I to jest coś, co powinno być wciąż w każdym samochodzie. Nie wiem, dlaczego producenci z tego zrezygnowali. Pewnie chodzi o to, żeby obniżyć koszty produkcji. Dla użytkownika jest to najlepsze, najprostsze rozwiązanie, które powoduje, że tylko na chwileczkę odrywamy wzrok od, od tego, co się dzieje przed samochodem. Nie tak jak w tych samochodach, gdzie to jest taka rozbudowana elektronika i tam połowę rzeczy się nie da ustawić, połowę się nie da włączyć. Być może się do tego przyzwyczaimy, póki co do tego przyzwyczajeni nie jesteśmy. Wyraźnie szumią te koła, a Hyundai nie jest głośnym samochodem, ale tak poza tym widoczność z niego jest mega fajna, chociaż słupki nieco bardziej zasłaniają niż w Seacie, bo nie masz tyle miejsca między lusterkiem a szybą. To i tak tym autem bardzo fajnie się jeździ. Mega mi się ten Hyundai podoba. I gdybym miał wybierać, który z tych samochodów wynająć sobie lub wziąć w leasing, miałbym duży problem, bo tak naprawdę możliwości przewozowe są porównywalne. I tu, i tu jestem w stanie przewieźć dzieci z tyłu, no może na taką, z takim wskazaniem na Seata, gdzie jednak tego miejsca jest trochę więcej. Gdybym woził dorosłe osoby, prawdopodobnie byłby on lepszym rozwiązaniem. No ale już obsługę wolałbym zdecydowanie, jeśli chodzi o ten samochód. To mi się dużo bardziej tu podoba. Więc miałbym, miałbym niezły zgryz. Na szczęście to nie ja go mam, tylko wy.